Siemanko, jesteśmy po ważeniu przed galą KSW COLOSSEUM 2. Moim gościem jest Valeriu Mircea. Valeriu, hello, how are you?
Suntem după Valera, cum te simți?
Good, good, thank you.
Jaki jest twój plan na walkę? Wiadomo, pierwsza walka skończyła jak się skończyła, czy teraz wyciągnąłeś wnioski i zamierzasz zawalczyć inaczej, znasz po prostu mankamenty Romana, które możesz wykorzystać na swoją korzyść?
Care sunt planurile tale pe lupta asta și, în general, lucrurile analizat și ce îți folosești împotriva lui?
Da, lucrurile au fost analizate. Planul este să intru sâmbătă seara în cușcă și să ies cu victorie.
Mój plan jest bardzo prosty. Wyjść do klatki i wyjść zwycięzcą.
Jak przewidujesz? Pełne 3 rundy, czy zakończysz to przed czasem?
Cum crezi, și trei runde sau să termin mai devreme?
Cum am spus și data trecut, eu nu planifichez runda când o să finisez lupta. O să vedem în decurs cum o să meargă lupta. Eu o să intru și o să arăt că sunt mai bun și deja o să vedem.
Jak mówiłem wcześniej, nigdy nie mówię, że planuję tak albo tak. Po prostu wychodzę do klatki i zrobię wszystko, żeby wyjść tam zwycięzcą.
Czy twoje przygotowania przebiegły bez żadnych kontuzji, bez żadnych po prostu jakichś zdrowotnych problemów?
Fără probleme de sănătate, n-ai avut nicio traumă nică?
Totul este bine, pregătirile au mers super. Sunt pregătit la 100, o să ies și o să arăt o luptă frumoasă sâmbătă seara.
Przygotowania byli bardzo dobre, bez kontuzji, bez niczego. Wyjdę i pokażę i daję 100% siebie.
Jeśli chodzi o takie sprawy formalne, twój kontrakt z KSW na jeszcze ile walk opiewa?
Câte lupte mai ai cu contractul tău pe KSW?
După cum știți, am semnat un nou contract pe 5 lupte și încă pe 2 ani o să mă vedeți aici.
Podpisałem kontrakt jeszcze na 5 walk i jeszcze 2 lata tutaj mnie zobaczycie.
Czyli wydaje mi się, że zamierzasz zawalczyć o mistrzowski pas, to jest twój główny cel.
Respectiv, scopul tău principal să iei poias.
Da, exact. Scopul meu principal este să-l câștig mâine seara pe Roman Szymanski, să ajung să lupt cu campionul în KSW, să iau centura.
Tak, oczywiście. Mój plan jest i mój cel wyjść, wygrać jutro i potem walczyć o pas i brać pas.
Rozumiem. Czyli twój plan jest walczyć o pas, masz po Romku jakiegoś rywala już upatrzonego może?
Ai careva rival după Roman? Care crezi că vrei, te vrea?
O să vedem. Jukovski sau Parnas, dintre ei doi, cine o să câștige mâine seara, Și dintre ei doi, da, cum am spus, o să iasă cu mine.
Ktoś z tej pary, Ziółkowski albo Parnas, ktoś z nich wyjdzie ze mną.
Rozumiem. Ja życzę ci jutro powodzenia, żeby wszystko było po prostu idealnie, żebyś wygrał też ten pojedynek, ogólnie żebyście wyszli zdrowi z niego, bo to jest najważniejsze. I jeszcze może na koniec takie pytanie. Plany po walce wakacyjne jakieś już są?
Care sunt planurile tale după luptă? Ceva de vacanță?
Da, exact. Am avut un grafic foarte încărcat de pregătire. O să-mi iau o pauză, o să merg în vacanță cu soția și o să relaxez un pic mintea, că am nevoie. Vreau să invit toată lumea sâmbătă seara să mă susțină. O să vă distrez cu astfel de lupte spectaculoase, cum am făcut întotdeauna. Și abonați-vă la Valeriu Mircea pe Instagram, numai decât. Nu uitați!
Tak, mam plany po walce, żeby spędzić to z rodziną, z narzeczoną, gdzieś pojechać na wakacje. No i oczywiście, żeby głowa trochę odpoczęła od tego wszystkiego, bo miałem bardzo napięty grafik przygotowawczy. No i chciałem też powiedzieć wszystkim fanom, żeby przyszli, zobaczyli, tak jak pokazałem spektakularne walki do tego, to obiecuję, że tak będzie cały czas. Więc możecie subskrybować mój Instagram, obserwować mnie, bo tam będzie ciekawy.
Powodzenia, good luck.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Już po polsku gada.
<laughs>
Us.